Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na filmik, w którym wspólnie razem będziemy wysiewać pomidory. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób można rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Jak widzicie, ja będę wysiewać do doniczek P dziewięć. Mam już je przygotowane, nasypana jest do nich ziemia, ziemia z dodatkiem perlitu, to jest ten biały jakby proszek. Teraz pokażę Wam kilka ciekawych odmian, które w tym roku będę uprawiać. Są to odmiany zarówno kilka nowych, ale kilka takich, które już ze mną były. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Na kanale jest mnóstwo filmików już z uprawy pomidorów. Uprawiam je dwa lata w szklarni, teraz będzie trzeci sezon. Są tam filmiki, które pokazują, kiedy sadzę, kiedy wysadzam do gruntu, do szklarni, jak tam idzie mi uprawa, zbiory, więc możecie oglądnąć, nadrobić, jeżeli jesteście nowi na kanale i zobaczyć, jak mi to szło przez poprzednie lata. Chwalcie się, czy macie już wysiane, jeżeli tak, to ile odmian, jak dawno sialiście, czy będziecie już pikować, może już macie pikowane. Ja sieję dopiero teraz, chociaż jest początek marca. Uważam, że marzec to dobry termin na, do wysiewania. Uważam również, że nie ma co się śpieszyć, mimo że mam południowe okno, mamy lampy, mogę doświetlać, to się z tym nie śpieszę. Pomidory mimo wszystko bardzo szybko kiełkują, tydzień, dwa i po wszystkim są wykiełkowane. Również w związku z tym, że szybko kiełkują, szybko po, po, m, mogą wybiegać, tak wydłużać się, wyciągać i szukać światła. Jeżeli, zwłaszcza teraz jest taka mieszana w tym marcu pogoda, nie za ciekawa i będą się po prostu, będą wybujałe te sadzonki. Przy pomidorach w zasadzie nic nie szkodzi, są to roślinki do uratowania, ale po co się śpieszyć? Pomidory szybko rosną, zarówno szybko kiełkują, jak i szybko rosną, więc wiecie, jeżeli nie macie odpowiednich warunków, nie macie szklarni, jeżeli nie będzie się Wam śpieszyło z wysadzaniem ich do gruntu później w maju, na początku maja, czy pod koniec kwietnia, no to nie ma się co śpieszyć z sianiem. Marzec to dobry czas. Ja będę tak naprawdę do szklarni wsadzała pomidory w tym roku na dwie raty. Dlaczego tak? Ponieważ zrobię eksperyment. Część wsadzę, zobac-, no, zobaczymy jak będzie z pogodą, albo pod koniec już kwietnia, chociaż to jest szklarnia nieogrzewana, ja zaryzykuję chyba, albo na samym początku maja, ponieważ myślę, że dużo tych pomidorków wykiełkuję, będę mieć ich dużo, więc zrobię taką część rozsad, która będzie mogła iść tak jakby na zmarnowanie. To znaczy, jeżeli przemarzną, czy będą źle rosły, czy z jakichś powodów padną w tej szklarni, to ja je powyrywam, wyrzucę i posadzę na ich miejsce nowe. Jak widzieliście, mam mnóstwo różnych ciekawych odmian. Akurat ta jest bardzo fajna do szklarni. Ogólnie, jeżeli lubicie pomidory, zachęcam do, Was do wysiania wielu różnych odmian. Będzie to urozmaicenie.
Każdy pomidor smakuje troszkę inaczej, inaczej rośnie, inaczej zawiązuje owoce, inną ilość, wielkość, innych warunków potrzebuje, więc tak, owszem, w szklarni, mimo że sadzę wiele różnych pomidorów, to różnie rosną i nie każdemu dogodzę, ale z którymś trafię, prawda? Dlatego sieję dużo. W tamtym roku miałam około piętnastu odmian, w tym roku też tak jest. Mam kilka nowych. Oczywiście moim ulubionym są malinowe pomidory oraz cytrynek groniasty. On jest takim y, pomidorem wysokim, ale koktajlowym. Y, bardzo dużo owoców zawiązuje na jednym gronie. Są to przepyszne owoce, słodkie, żółciutkie, malutkie. Naprawdę mój ulubiony, jeżeli miałabym wybrać. I też bardzo długo się go przetrzymuje później. Jeżeli właśnie byście chcieli wiedzieć, to w poprzednich sezonach udało mi się naprawdę w kiepskich warunkach, bo to było około dwudziestu stopni temperatura w zwykłych koszykach i udało mi się naprawdę po zbiorach jeszcze z dwa miesiące, dwa i pół miesiąca nawet mieć pomidory swoje, które systematycznie pomalutku dojrzewały. W tym roku może będzie trochę lepiej, ponieważ mam spiżarnię, w której jest trochę chłodniej niż w reszcie domu. Mam też dużą lodówkę, więc taki mam cichy plan, aby wiecie, jedną szufladę zapchać pomidorami. I do przechowywania najlepsze są pomidory zielone, niedojrzałe. O tym musicie pamiętać. Wiadomo, muszą być bez objawów choroby i tak dalej, więc no, z tym trzeba uważać, bo czasami jest tak, że roślina jest już, jest już tak mocno zaatakowana chorobą, że mimo tego, że my zerwiemy pomidory zielone, to choroba będzie w tych pomidorach i po kilku dniach wszystko będzie nadawać się do wyrzucenia. Jak widzicie, ja doniczki podpisuję. Podpisuję nazwą, co to jest za odmiana, podpisuję datę. Dzisiaj jest szóstego marzec, ale już chciałam luty. Oraz y, staram się podpisać, czy to jest wysoki pomidor, czy niski, bo jeżeli będzie to jakaś odmiana niska, będę miała ich dużo, będzie mi szkoda wyrzucić lub rozdać sadzonki, chociaż bardziej to szkoda wyrzucić, rozdać zawsze mogę, to będę je sadziła w gruncie. W tamtym roku miałam zarówno w gruncie, jak i w szklarni pomidory. Dwa lata temu również. Dwa lata temu wyszło to lepiej. Miałam dużo więcej zbiorów, jeżeli chodzi o grunt. W tym roku było, w poprzednim troszeczkę gorzej, ale też nie źle. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Na pewno muszę troszkę, <clears throat> wiecie, nawieźć ziemię, przygotować w szklarni, no bo to będzie trzeci sezon, więc o tym musimy pamiętać, ale do tego jeszcze daleka droga. Na razie zajmijmy się tylko wysiewaniem. Ja wysiewam, jak widzicie, po kilka nasionek rzutowo do doniczki P dziewięć.
Mam ziemię nasypaną nie do końca, jakiś centymetr od góry i teraz ja to przykrywam lekko ziemią, potem tylko i widzicie, ugniatam delikatnie, żeby te nasionka nie poprzemieszczały się i na końcu będę podlewać. No i w zasadzie co? Tyle puenty. Pamiętajcie, że musimy dać je w ciepłe miejsce, yy, dobrze oświetlone, ponieważ te pomidory naprawdę szybko wykiełkują. To nowa odmiana. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Takie odmiany podłużne przeważnie są bardzo dobre do przecierów, bo mają mniej takiego wodnistego miąższu, są bardziej takie zbite. No więc zobaczymy. Fajnie jest mieć też różne odmiany, jeżeli chodzi o kolor. Ładnie to wygląda, wiecie, w sałatkach, czasami, czy na kanapce nawet, no w smaku też wiadomo, są różnice. Producenci również polecają wysiew właśnie teraz, w marcu czy nawet w kwietniu. Osobiście nie polecam wysiewów wprost do gruntu, ewentualnie nie wszystko. Można oczywiście próbować tam jakieś mniejsze koktajlowe jak najbardziej, bo samosiejki też są i wiem, że super rosną, super owocują, ale nie stawiajcie na wszystko raczej, ewentualnie pół na pół, czy jakiś tam większy procent, jeżeli naprawdę nie macie miejsca i chcecie, to dobrze, rozumiem, ale nie wszystko jednak, bo to różnie bywa i potem y, szkoda by było, żebyście nie mieli żadnych sadzonek. Będziemy później pikować te roślinki. Y, myślę, że no jedno pikowanie i potem już do gruntu. Teraz te roślinki mają jedną doniczkę P dziewięć na kilka sztuk, kilkanaście, zależy jak wykiełkują. Później będzie jedna doniczka i jedna roślinka, więc tego naprawdę będzie dużo. Ja mam przeważnie tak, no ja to ja, koło stu roślinek. No tak przeważnie mi to wychodzi. W tamtym roku też tak naliczyłam koło stu. Wiecie, rozsadę robię większą, później troszeczkę staram się ograniczyć z ilością w szklarni. Ja się, ja sadzę gęsto. Naprawdę, jeżeli nie widzieliście odcinków z uprawy, to ja co czterdzieści centymetrów sadzę sobie pomidorka, tak plus minus, może raczej minus niż plus. I puszczam na dwa, trzy, nawet czasami cztery pędy. Wszystko ładnie rośnie, owocuje, zawiązuje owoce. Nie ma większych problemów. W szklarni zaraza była, owszem, ale mm, już bardzo późno, pod koniec i tylko tak naprawdę na jednej odmianie, y, którą lubię, będę siała w tym roku znowu, ale na nią trzeba uważać. Ale są filmiki na kanale, które pokazują, jak wyglądają poszczególne pomidory w szklarni, już w takim rozkwicie sezonu. Podlinkuję Wam kilka filmików, albo całą playlistę wy sobie wybierzecie, który będziecie chcieli odcinek.
obejrzeć, bo naprawdę można się zdziwić, jaki u mnie w, w szklarni jest burz. Szklarnię mam trzy na sześć metrów, poliwęglan sześć milimetrów, drzwi przód, tył oraz okna. Bo jeżeli chcecie kupić sobie teraz szklarnię, to polecam y, zainteresować się, poczytać, doczytać, czy na moich filmikach obejrzeć właśnie jaką mam szklarnię, jak o niej opowiadam, pokazuję co, gdzie, jak, bo mimo wszystko mm, wydaje się, że uprawa pomidorów w szklarni jest prosta. Nie do końca. Czasami popełniamy bardzo proste błędy, o których też na kilkunastu już filmikach wspominałam, yy, które potrafią zniszczyć naszą uprawę, będzie wszystko wyglądać jeszcze gorzej niż w gruncie, więc czasami warto się dokształcić, dowiedzieć, doinformować, żeby nie zmarnować szansy sezonu całego na uprawę pomidorów. Jeżeli już sadzimy pomidory w szklarni, to ja osobiście polecam chyba tylko pomidory. Miałam raz mieszankę pomidory i papryki. No w związku z tym, że u mnie burz, ja te papryki sadziłam blisko tych pomidorów, pod spodem, wiecie, chciałam docisnąć. I te pomidory bardzo mocno zagłuszyły paprykę. Były te papryki jakie takie, no jako tako, ale osobiście nie polecam. Ewentualnie, tak jak zrobiłam w poprzednim roku, w kilku, tam w dwóch metrach czy w półtorej metrze posadziłam same ogórki. I ogórki z pomidorami dobrze się miały, więc nie przeszkadza to w niczym. Tylko sadzimy jedno lub drugie, jeżeli chodzi o miejsce. Koło siebie można jak najbardziej, ale nie jedno obok drugiego, tak wiecie, żeby miały bardzo ciasno. Bo jednak obydwie te roślinki wymagają dużo miejsca. Jeżeli macie na przykład balkon, taras, również polecam uprawę pomidorów, tylko tym razem zachęcam do takich odmian mniejszych, karłowych, do jakichś takich niewysokich, przykładowo koktajlowych. Są specjalne odmiany doniczkowe, nawet i ogórków też takie wysiewałam. Ogórek to był chyba dar, z tego co pamiętam, i naprawdę do doniczki by się nadawał. Był taką fajną, małą roślinką, więc jeżeli, jeżeli, jeżeli macie mały ogródek lub tylko balkon do dyspozycji, to ogórki też da radę wyhodować. Pomidory ja polecam właśnie takie malutkie odmiany. Tutaj pokazywałam takie żółte, one są polecane do doniczki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Osobiście nie polecam odmian Bajaja, nie polecam odmiany, jak ona się nazywała?
Taka jedna z popularnych, które ja wysiewałam, ale takie malutkie, fajne, niby czerwone owoce na zdjęciu, ale skórkę mają strasznie grubą i takie nieciekawe w smaku. Więc widzicie, każdy też ma inny gust, więc aby znaleźć swój smak, jeżeli chodzi o pomidora, no to zachęcam do wysiewania większej ilości odmian. Co do przechowywania, to szczerze najlepiej przechowują się koktajlowe, mniejsze, nie malinowe, niekoniecznie malinowe. Malinowe u mnie się źle przechowywały. I odmiany, które bardzo wyglądem przypominają pomidory sklepowe. To też jest taka ważna sugestia. Ja tak zauważyłam po swoich tak jakby doświadczeniach, że te pomidory naprawdę super się przechowywały mimo kiepskich warunków w mieszkaniu, wysokiej temperatury, to naprawdę były długo. Więc o tym, jeżeli chcecie przechowywać, warto wiedzieć. Na pewno jeszcze będę o niejednej rzeczy wspominać. Na razie wysiejmy, podlejmy i czekamy. W tym odcinku to wszystko. Ja Was zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do lajkowania, komentowania. Jeżeli już subskrybujesz kanał, dziękuję. Jest nas coraz więcej. Polecam inne filmiki na kanale. Ostatnio był ciekawy o wolierze. Zachęcam do obejrzenia, mimo że nawet, jeżeli nawet nie chcecie mieć w swoim ogrodzie zwierząt, kur, kaczek, nie wiem, królików, bo woliera może być do różnych zwierząt, to zachęcam do obejrzenia, jeżeli jesteście zainteresowani kupnem szklarni, bo to jest bardzo podobny produkt, tak, baza jest praktycznie ta sama, porównuję jedno do drugiego, więc możecie sobie zobaczyć. Trzymajcie się ciepło, cześć!